Jak widzieliście przed chwilą na załączonym obrazku, jest dzisiaj z nami para, pan Michał z małżonką, a jesteśmy w Erfurcie, w salonie Nissana. Kupujemy dzisiaj Hondę Accord. Tak tylko dla porządku dodam, że mamy czwartek, dwudziestego ósmego stycznia.
To są rzeczy korygo- do korygowania. Ustawienie kąta kierownicy to jest najmniejszy problem. No tak, nie, nie, nie chciałem. O, kolego, co ty mi tu ustawiłeś?
Jest ogranicznik?
Ograniczył. No to było, ja może ja gdzieś włączyłem, no nie wiem, nie wiedziałem, to czy.
No tam jest coś.
Włączone, właśnie widzę. Słabizna.
Tylko metalowe rzeczy, no coś to jest tak.
To jest normalny problem. Znaczy zdziwiony jestem, że one, bo normalnie to wiesz, są używane aluminiowe i one są mniej, mniej, mniej trwałe, ale, ale nie rdzewieją, nie? A tak to na zero. To jest
Das kommt natürlich nicht.
Ja, danke.
Koła są całe, tak?
Nie, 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 ze stalowymi felgami.
Obowiązkowy punkt programu, czyli tankowanie na stacji. Jak widzicie, auto na tablicach z Erfurtu. Tablice dzisiaj ponad sto euro, chyba sto trzynaście. Sam samochód udało się kupić za sześć tysięcy osiemset, wystawiony był za siedem i pół tysiąca euro. Widzieliście informację o aucie na samym początku. Dwóch właścicieli, auto bezwypadkowe, auto nielakierowane, auto ma przebieg osiemdziesiąt pięć tysięcy, serwisowane w Hondzie poza ostatnim wpisem, poza ostatnim serwisem w tak zwanym warsztacie niezależnym. Pierwszy właściciel miał auto od dwa tysiące siódmego roku do dwa tysiące dziesiątego, drugi miał od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące piętnastego, do końcówki dwa tysiące piętnastego roku. Teraz właścicielem auta będzie pan, pan Michał, który za chwilę odjeżdża do siebie na polskie Pomorze. A potem dalej, ale nie powiem gdzie.